Według badania EZOP 2 17 prawie że procent, no 16% miało lub ma kryzys psychiczny. Nie akceptują swojego ciała, dlatego że punkt odniesienia się zmienił.
Straszne.
Bo to już nie jest koleżanka z klasy, tylko to jest modelka, którą widzą na Insta czy na innych mediach społecznościowych.
Okej. I w porównaniu z nią nie wyglądam, w sensie, bo nie mam szans.
No w porównaniu z nią nie wyglądam, bo tylko 2% kobiet tak wygląda, więc no nie mam szans. Bardzo duży procent wypalenia. Za to jest odpowiedzialna szkoła w dużej mierze.
Zatrzymajmy się chwilę, no bo jak mówimy sobie o wypaleniu, to najczęściej kojarzymy je z zawodowym, o nauczycielu byśmy pomyśleli, ale o młodzieży nie.
Z zawodowym, a tutaj jeszcze nie pracują.
A w szkole?
Mamy najniższy wskaźnik uczniów lubiących szkołę, lubiących się uczyć. To jest 26%, czyli tylko 1 na 4. Czyli 3 na 4 wzdycha rano i z ciężkim sercem idzie do szkoły. Więc efekt jest taki, że tak naprawdę 2 na 3 jest samotnych, 60% przynajmniej. Nasze dzieci żyją w złotej klatce i to jest jeden z czynników podstawowych, które sprawiają, że one mają problemy psychiczne, dlatego że jak żyjesz w złotej klatce i wszystko masz zorganizowane i właściwie życie jest czasami zorganizowanymi takimi all inclusive, to nie masz poczucia sprawczości. Więc nie możesz sobie zaufać, więc też nie masz na czym zbudować samooceny.